Cześć Ula, jak spało ci się w tą mroźną noc? Powiesz kilka słów do mikrofonu?
Hejka, witam Was w ten piękny majowy poranek. Spało się dobrze. Jedyne, w co mi było zimno, to w nos i to powietrze, które wdychaliśmy, było dość mroźne. Tak to tu było bardzo ciepło, bo byliśmy mega grubo ubrani, mieliśmy śpiworek, śpiwory, koce. Także w sumie było ok.
Tak.
Spaliśmy nawet dobrze.
I jeden z naszych koców oddaliśmy Czokusiowi, bo uznaliśmy, że nie mamy sumienia, żeby on miał o jeden koc mniej niż my, więc go jeszcze opatuliliśmy, więc piesek miał też swoje trzy kocyki, a my mieliśmy śpiwór i jeden kocyk i to wystarczyło.
Tak, i no, byliśmy grubo ubrani, nie? Bo gdybyśmy byli jakoś w jednej warstwie, to pewnie by mogło być trochę chłodno.
Tak.
Ja spałam w czapce, więc nawet było mi głowę bardzo ciepło. No mówię, jedyne co to trochę w nos. A jeśli chodzi o psa, to trochę się o niego martwiliśmy, czy nie będzie mu za zimno. To jest trochę śmieszne, bo ogólnie jak my go adoptowaliśmy i mieszkał w budzie w styczniu, no to nie miał lepiej. No ale wiecie jak to jest, ja się martwiłam, czy na pewno będzie okej. Więc nastawiliśmy sobie budzik chyba na drugą, żeby sprawdzać, czy jest dobrze, ale ja się obudziłam w pół do drugiej i już od razu zobaczyliśmy, no ale było wszystko okej.
No to co, idziemy zobaczyć, co tam u pieska słychać?
Tak, a dzisiaj to w ogóle już nas obudziło gorąco, bo ja to bym może dłużej jeszcze pospała, ale już się samochód nagrzał.
Mamy ósmą ogólnie. Po ósmej.
No, więc ze, więc ze skrajności w skrajność.
Cześć psie, i jak tam? Wymarzłeś, czy było ci dobrze? Skacz. Super. Pies już gotowy na spacer, więc idziemy się przejść. O, joga. Dobra, lecimy.
Standardowo dzień zaczynamy od spaceru z Czokusiem. Zobaczcie, jaką piękną pogodę mamy. Bezchmurne niebo.
No, słonko praży.
Mamy po ósmej, a już jest naprawdę ciepło, więc bardzo przyjemnie. I teraz od naszej miejscówki pójdziemy w prawo, bo wczoraj chodziliśmy w lewo, co Wam pokazywaliśmy te inne miejsca. A teraz idziemy w prawo i tędy właśnie tutaj dojechaliśmy. Ale nie będziemy tą drogą iść do końca. Teraz tylko przejdziemy się z Czokusiem, tyle ile on będzie potrzebował. A potem po śniadaniu, czy tam później zobaczymy, pójdziemy sobie na taki dłuższy spacer, jeszcze dłuższy niż byliśmy wczoraj. Bo pójdziemy mniej więcej tam, gdzie byliśmy wczoraj, ale przejdziemy się też wałem. Także może nawet dalej dojdziemy, no zobaczymy. Także takie zrobimy sobie później rozeznanie. No i długo nie musieliśmy iść, a znaleźliśmy kolejną miejscówkę i tu stwierdzamy, jest lepiej niż u nas. No na razie nie będziemy się chyba przenosić, aczkolwiek zobaczymy, z nami nigdy nic nie wiadomo, bo jest to naprawdę niedaleko od nas. I jest ona bardzo zaciszna, bo tak się dojeżdża tylko taką drogą, jest całkowicie schowana, więc jak ktoś nie zapuści się w tą drogę, to nie dojedzie tutaj, nie zobaczy nas, bo my tą drogę wczoraj mijaliśmy, no ale minęliśmy, pojechaliśmy prosto, a tutaj nie skręciliśmy, więc Jest tak naprawdę kameralnie, jest dużo miejsca i jest tuż nad brzegiem.
Przede wszystkim podłoże jest równe, dojazd jest naprawdę kameralny, że z tej bardziej głównej drogi nie widać, czy ktoś tutaj jest, czy go nie ma. No, fajnie.
Więc ogólnie nad Narwią polecamy. Jak się tylko odsuniecie od tych terenów działkowych, to jest pełno miejscówek takich dzikich, można znaleźć coś dla siebie.
Hmm.
Mamy teraz czternaście stopni, z każdą chwilą ma być coraz cieplej, słonko praży, jest fajnie i szykujemy się do śniadania. W sumie mamy praktycznie to, co wczoraj na kolację, natomiast trochę zrobiliśmy jeden błąd, bo wzięliśmy za mało pieczywa na ten wyjazd. To jeszcze zależy, kiedy wrócimy. Jeśli wrócimy dzisiaj, no to może starczy, natomiast jakbyśmy chcieli zostać do jutra, no to nam zabraknie, a dzisiaj jest pierwszego maja, więc nie kupimy. Zresztą i tak, no, nie ruszalibyśmy się stąd raczej. Musimy jakoś tak zagospodarować, żeby nam starczyło. No i potem zjemy sobie jakiś deser. Mamy tutaj kiśle, więc może śniadanie będzie skromniejsze, zjemy jakiś deserek. No i tak to na razie u nas wygląda. A pies od samego rana się opala.
Jak widzicie, za mną jest Ula, a nie, nie o to mi chodziło. Jak widzicie, za mną jest przedsionek i mamy otwarty, nie wiem, te główne drzwi? To nie są główne drzwi, jak to nazwać? Tą główną ścianę z moskitierą. Tak to zamontowałem. Te linki trochę poluzowałem i dzięki temu mogłem zaczepić tą ścianę na dachu, a to po to, aby po prostu nasz przedsionek się przewietrzył i pooddychał trochę, no bo trochę wilgoci się w nim nagromadziło przez noc, trochę rosy. No a teraz postanowię spróbować zainstalować te dwa pałąki, które pozwolą nam zrobić daszek, więc będziemy mieli markizę, ale zobaczymy, jak mi to wyjdzie.
Wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody just
Jak widzieliście na timelapsie, chwilę mi to zajęło. Bardzo fajnie to przemyśleli, bo te końcówki tych pałąków są zakończone takim szpikulcem i on akurat wchodzi w taki otwór, więc idealnie to jest dopasowane do tego haczyka. Linki, które są w zestawie z przedsionkiem, nie wyróżniają się, bo są białe, a te, które dokupiliśmy, ogólnie do dokupienia były takie biało-szare bądź pomarańczowe, więc te, które są w zestawie, no są lepsze, przynajmniej mi się bardziej podobają. No i tutaj na dole te pałąki są zakończone takimi stópkami, więc one się tylko opierają o ziemię, nie wbijają się, nie będą jakieś stabilniejsze, więc w razie niepogody no chyba będzie trzeba to ściągać, jakby był mocniejszy wiatr. Aczkolwiek swoje zadanie spełnia. Sami zobaczcie, jaki duży cień się pojawił, więc jakbyśmy chcieli się schronić od słońca, no to to jest to, czego mi zawsze brakowało. Ula, jak tobie się podoba? Jeśli chodzi o jakiś mankament, to mi się nie podoba o to miejsce. Nie da się tego naciągnąć, bo ten materiał jest naciągnięty już od lewej strony do prawej i też jest naciągnięty w tę stronę. No tak, to wtedy jak naciągnę go, aby tu było ładnie, to wtedy tutaj się robi taki zwicholony. Więc albo jedno, albo drugie.
Ale no, kwestia estetyczna, tak trochę powiewa na wietrze. No nie jest źle. Nie mogę narzekać. Przede wszystkim osłoni od słońca, a to najważniejsze. Nie no, jest spoko, zobaczcie, tą linkę przesunąłem trochę bliżej i teraz ten daszek już jest tak w miarę symetryczny, więc już mi się podoba, więc nie jest źle. O, widzicie, jak ładnie się układa? Mamy jedenastą dwadzieścia sześć, już się ogarniamy po śniadaniu. Mamy już pozmywane. Ula tutaj szykuje się do swoich ćwiczeń. Ja zorganizowałem na stoliku miejsce do ładowania naszych sprzętów, a ma akumulator, na nim przetwornicę, a piętro wyżej telefony, komputer, powerbank, wszystko się ładuje. Zaraz jeszcze podłączę naszą kamerkę. Piesek w środku słodko śpi, ma tam cieplutko. Jak będzie chciał wyjść, no to, no to wyjdzie. A ja niedługo chyba po prostu położę się i odsapnę. A, jedną rzecz wam pokażę w Nissanie. Tak a propos wad w Nissanie, to taka drobnostka. Na przestrzeni czasu ta uszczelka pod drzwiami wypina się, ponieważ już na tym zapięciu to ładnie widać. To zapięcie nie wypada w dziurce w drzwiach. Po prostu ta guma na przestrzeni tych kilkunastu lat no się trochę skróciła i zresztą tutaj też już zgubiłem jedną spinkę i zauważyłem, że ta dziurka powinna wypadać w tym miejscu, to trochę bardziej po lewej stronie, aby móc to zapiąć, a w tej sytuacji tego się nie da naciągnąć tą gumę bardzo ciężko, więc po prostu czas ją skulił. No i teraz już nie wypadają otwory montażowe w tym miejscu, w którym powinny być, więc to taki mankament, więc na pewno to wszystko, pewnie takich elementów jeszcze jest trochę więcej, których na pierwszy rzut oka nie widać, a odpowiadają na przykład za wyciszenie samochodu albo jakiś inny komfort. Natomiast tutaj no nie widać, aby woda gdzieś się lała, dostawała, więc no taka, nie nazwałbym tego usterką, no ale jednak widać, że samochód już ma swoje lata.
Ja już tutaj uporządkowałam nam łóżko, lepiej nam przygotowałam, bo wczoraj nie wiem czemu zabraliśmy się za szykowanie łóżka po dwudziestej drugiej, kiedy było najzimniej. Dzisiaj już zrobiłam nam ładnie, bo kto wie, może zostaniemy na jeszcze jedną noc, zobaczymy. I wprowadziłam, tak jak Wam wczoraj mówiłam, kilka drobnych zmian, w zasadzie dwie takie naprawdę drobne zmiany w Nissanie, które Wam pokażę zaraz. Natomiast y, jeszcze trzecią zmianą, jaką y, wprowadziliśmy, to poprawiliśmy sobie tą półkę tutaj na podsufitce, bo ona nam bardzo opadała. Teraz jest już bardzo dobrze napięta, więc naprawdę nie można się przyczepić. Natomiast jak się coś na niej położy, no to wiadomo, że te rzeczy trochę ją wypychają. A że my tu i tak mamy nisko nad głowami, no to każde takie dodatkowe ograniczenie jest w pewnym sensie no, dużym problemem. I cały czas mi nie leży, że mamy tę półkę bezpośrednio nad głowami. Fajnie, jakby ona była dalej. Natomiast problem jest taki, że mamy tutaj uchwyty, tutaj mamy takie uchwyty i tam z tyłu mamy jeszcze trzecią parę uchwytów o tutaj. Natomiast tutaj jest za wąsko, żeby ją zawiesić, więc ona się zrobi taką, wiecie, kołyską.
Więc to też nie jest dobra opcja. I zaraz chcę pomierzyć, może jednak coś wymyślę, może jakoś ją przeszyć, zmodyfikować, cokolwiek, może ją powiesić zamiast, zamiast w ten sposób to po prostu o dziewięćdziesiąt stopni ją obrócić. Natomiast tu jest fajnie, ma taką kieszonkę na suwak, więc możemy sobie zarówno Tomek, jak i ja coś tutaj wsuwać, a tak tylko jedna osoba z jednej strony by mogła. Natomiast to nie wiem, mimo wszystko, nawet jakby to było obrócone i tylko jedna osoba by mogła z tego korzystać, ale nie wisiałoby nam to nad głowami, to byłoby lepiej. No nie wiem, postaram się coś pokombinować dzisiaj, z racji tego, że mamy trochę czasu. Natomiast do tego przydałaby mi się miarka, no żeby bez sensu nie odpinać tej półki, bo ona jest na trytytki pomontowana, więc żeby sobie najpierw pomierzyć, czy to w ogóle jest wykonalne. Ale nie mamy miarki, więc wymyśliłam, że użyję paska od mojej torebki, takiej trekkingowej, żeby po prostu mi posłużył za miarę odległości. Więc zaraz tutaj pomierzę, może coś uda mi się wykminić. Jeśli chodzi o te dwie mikrozmiany takie kosmetyczne, które wprowadziłam w Nissanie, to pierwsza polega na tym, że zazwyczaj na wyjazdy mam taką trekkingową małą torebkę. I zawsze stawiam ją tu na podłodze. Natomiast jakby to jest dobre rozwiązanie do momentu, kiedy nie wejdę tutaj jakimiś mokrymi, zabłoconymi butami. Wtedy ta torebka po prostu się wyciera w tym wszystkim. No i to nie jest dobre. Więc wymyśliłam, żeby dać tu taki haczyk i po prostu sobie zawieszać. Idealnie zdaje to egzamin, bo torebka jest w jednym miejscu wyznaczonym, nie przeszkadza, nie tarza się w żadnym brudzie i jest to naprawdę bardzo wygodne, już sprawdziłam w praktyce. Natomiast druga rzecz, która mi zawsze przeszkadzała podróżując właśnie jako pasażer, to butelka z wodą, która nie ma swojego miejsca, ponieważ my zazwyczaj mamy wodę w takiej zwykłej półtora litrowej butelce, więc te schowki wszystkie są za małe na taką butelkę. Zaraz zresztą przymierzymy. No tak, tutaj butelka się nie mieści. Kolejny schowek jest tutaj. I tutaj również butelka taka półtora litrowa się nie mieści, więc butelka zawsze podróżowała na podłodze. Więc wiadomo, przy każdym hamowaniu butelka sobie tak latała i strasznie mnie to denerwowało. I wymyśliłam sobie coś takiego, żeby dać tu po prostu taki zwykły pasek. Zawiązałam go na sznurek. No i jak wiadomo, czasem najprostsze rozwiązania okazują się najlepsze, bo rozwiązuje to mój problem z latającą butelką. Też to już sprawdziłam w praktyce. Wystarczy po prostu włożyć tutaj butelkę. Jeszcze te butelki są dobre od Oazy, zresztą chyba nie tylko od Oazy, mają tutaj to wgłębienie takie. I to idealnie się po prostu trzyma, więc ta butelka nie lata mi tutaj po całym tym miejscu na nogi, tylko jest sobie tutaj. Mogę sobie jeszcze ścisnąć ten pasek, żeby to było sztywniej. I wstępnie myślałam, żeby to ściskać, a jak chcę wyjmować, to to poluźniać i wyjąć, ale właśnie dzięki temu wgłębieniu może to być takie większe i ta butelka i tak się tutaj trzyma. Także jestem bardzo zadowolona, bo w końcu mam luz pod nogami, a rzeczy sobie leżą tak, jak leżały w tym samym miejscu. Kochany mój, tutaj nagrywasz ze mną? Nie widziałam, że tu sobie siedzisz tak słodko.
Widzicie, to jest mój towarzysz. Towarzysz życia. Daj łapę. No pięknie, pięknie. Jaki ty jesteś słodki. Kochany pies. Kochany pies. Z nami jest. Tutaj mamy dzieło Tomka. Palma i ptaszki. Natomiast jeśli chodzi o tą półkę na podsufitce, to przemyśleliśmy sprawę i chyba to jest jedyne słuszne jej położenie tutaj. Ja dzisiaj jeszcze leżąc to analizowałam i doszłam do wniosku, że ona nawet chyba bardziej przeszkadzałaby nam tam z tyłu, bo czasami można sobie zgiąć nogi, jak się leży, a tak jakby ona była, to już by ograniczała miejsce. A tutaj w sumie i tak się mieścimy, także chyba tak zostanie. Wydaje mi się, że to najlepsza opcja.
Zamieniliśmy się z Ulą miejscami. Teraz Ula się opala, natomiast Czokuś podziwia widoki. Cały czas tam podziwia, co tam się znajduje na drugiej stronie brzegu. Ja natomiast zajmuję się rozpalaniem grilla. W sumie dopiero zaczynam to robić, ponieważ niedługo chcemy zjeść obiad.
Grill się rozpala, mamy jeszcze trochę czasu, więc ja się nie poddaję i idę ćwiczyć. Może tu na słońcu, bo nie jest aż tak gorąco. Rozkładamy karimatę i ćwiczymy. To znaczy, no ja ćwiczę.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Pojedliśmy, posiedzieliśmy i idziemy teraz się przejść na spacer.
Tak, zobaczymy, jak wyglądają kolejne miejscówki, czy może jest tam trochę lepszy zasięg internetu, no bo dzięki temu byśmy mogli, no, otworzyć swoje możliwości.
Tak, no więcej rzeczy coś tam porobić, czy jakieś nawet wieczorem jakiś serial sobie obejrzeć i by się nie zacinało, czy też dla Was może już publikować materiały. Także idziemy sobie zobaczyć, może coś znajdziemy fajnego.
Tak, jutro postanowiliśmy pomontować trochę już naszych materiałów, abyście już w miarę szybko, prawda, bo w piątek, tuż po majówce, dokładnie tak.
Tak, no może w piątek już się uda te z majówki dodać. No i wygląda na to, że znaleźliśmy miejscówkę z super internetem. Ile tam było, Tomek?
sto siedemdziesiąt megabitów.
sto siedemdziesiąt megabitów, a na tej co obecnie jesteśmy jest w porywach dwa, no trzy się zdarzy, że pokażę speed test, także różnica jest duża. Nie jest to niestety ta miejscówka, z której teraz wychodzimy, bo ta, tak, ta jest najładniejsza i tu byśmy chętnie zostali, no ale tu nie ma w ogóle zasięgu, więc będziemy jechać na tamtą, pojedziemy sobie Nissanem.
To dwa kilometry dalej.
Pojedziemy też jeszcze kawałek dalej, może znajdziemy jakąś ładniejszą w tamtych okolicach, bo już nie...
Ładniejsza polega na tym, że po prostu aby była bardziej kameralna, bo to jest przy takiej, no, główniejszej drodze, tak jak tą, którą tutaj widzicie.
No i jest trochę nierówna, więc no ale dobra, trudno.
Mhm.
Ważne akurat dla nas teraz jest, żeby był ten zasięg.
I właśnie chcemy pojechać już Nissanem trochę dalej, zobaczyć, bo już nie chcieliśmy iść na nogach, no bo po prostu wracamy, żeby się zbierać i podjechać tam już samochodem. A jak nic ładniejszego nie będzie, no to ta jest też okej.
Tak.
No i jesteśmy. Czas spakować nasz dobytek. Trochę tego jest, dobrze, że nie jakoś dużo, powinno sprawnie pójść. Już sporo rzeczy jest ogólnie w samochodzie, także krzesełka, stolik głównie, jakieś tam dwa pudełka do przechowywania, no i złożyć przedsionek. No i piętnaście minut zajęło nam spakowanie tego wszystkiego. Jedziemy na drugą miejscówkę. No i jesteśmy na nowej miejscówce, tak ona się prezentuje. Przedsionek stoi tu. Z tej perspektywy wygląda, jakby był trochę krzywo. No może jest trochę krzywo, bo tak jak wam mówiłam, ta miejscówka jest taka dosyć ze spadkiem. Ale w środku jest dosyć prosto, także nie jest źle. Myślę, że będzie wygodnie siedzieć. Ustawiliśmy sobie w tą stronę, będziemy mieć widok na rzekę i też jak rozłożymy jutro markizę, to będziemy mieć dłużej cień, chociaż jutro ma od południa padać, no ale dobra, jakby co to będzie gotowe. Tomek przybija, a ja tymczasem idę rozłożyć nasz dywan. No i dobra, rozkładamy dywan. Powiem wam, że on pełni fajną funkcję, no bo na początku miał być po to, żeby nie szurać krzesłami po podłodze. I do tego też zdaje egzamin, ale też bardzo fajnie izoluje, jak się okazało. I wczoraj, jak już było naprawdę zimno wieczorem, to sobie potem chodziliśmy w skarpetach. Jeszcze jak piecyk był włączony, to to się fajnie nagrzało. I było czuć różnicę dużą, jak się chodziło po kocyku, a jak się stanęło tutaj po prostu na podłogę przedsionka. Także rozkładamy dywan. Czokuś też na nim chętnie się kładzie, więc fajnie.
Czokuś uwielbia swój dywan.
Tak, Czokuś uwielbia swój dywan, a jeśli chodzi o taką małą wadę tego przedsionka albo coś, czego nam brakuje, to w środku mogłaby być jakaś kieszonka na rzeczy takie drobne. Fajnie by było czasem coś odłożyć. Tu jest taka jedna siateczkowa, bo to służy do tego, że jak się chce rozłożyć markizę, to ją tutaj można po prostu schować, żeby się tak nie szargała. Natomiast my często mamy pół przymkniętą ze względu na psa, więc jej tam nie wkładamy, także tak pomyślałam, że można tam jakieś drobne, lekkie rzeczy ewentualnie chować. No ale taka informacja dla Was, że nie ma tutaj żadnej kieszonki wewnątrz. A drugą modernizację, jaką byśmy tu wprowadzili, to zrobilibyśmy tutaj takie po prostu plastikowe, nieotwierane okna, żeby można było patrzeć. No oczywiście z jakimś zasłonięciem, ale żeby można było sobie odsłonić i po prostu mieć widok na tamtą stronę.
Tak jak to jest w naszym namiocie, tam jest właśnie takie okno, którego się nie otwiera. I jeśli jest jakaś ulewa, no to przynajmniej no nie siedzimy z zamkniętymi drzwiami i oknami, bo tutaj tak to będzie wyglądało, no chyba że sobie uchylimy trochę to wielkie okno i za pomocą tych, nas-, tych naszych nowo zakupionych patyków, no nadamy ten daszek tak uchylimy.
Ten daszek yy, przysłonimy daszkiem.
Tak, bo inaczej no nie ma możliwości.
Nic nie będziemy widzieć.
Tak.
Natomiast akurat na tej miejscówce nam się super ułożyło, bo mamy okno akurat tu, gdzie mamy najlepszy widok i markizę też, gdzie mamy najlepszy widok, a tutaj, gdzie nie ma nic, jest nieotwierane. Także Akurat w tym przypadku spoko.
Jak widzicie, internet tutaj mamy około dwieście megabitów na dwadzieścia, więc elegancki wynik. Jadąc tu pojechaliśmy jeszcze miejscówkę dalej zobaczyć, czy jest jakaś ciekawsza, ale jednak tam, no i miejscówka nie była ciekawsza i internet był słabszy o jakieś, no połowę jak nie lepiej, co nie, tam było około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu megabitów.
Znaczy Tomkowi chyba nawet bardziej się podobała tamta miejscówka, ale mi się niezbyt spodobała, więc przyjechaliśmy tutaj.
A nawet nie wiem, tu mi jest bardzo dobrze.
Właśnie wróciliśmy z krótkiej, takiej czterdziestominutowej przejażdżki. Udało nam się znaleźć otwartą żabkę i kupiliśmy chleb.
Tak, to był nasz cel.
Także <laughs> nasz problem został rozwiązany. Co prawda, tam idziemy?
Możemy tam, tam.
Bo idziemy teraz na spacer z psem wieczorny. Co prawda zapomnieliśmy wziąć, znaczy nie wziąć baniaków, tylko o tym, że woda nam się kończy i mogliśmy zatankować na Orlenie, który był po drodze. No ale trudno, chleb jest ważniejszy, a wody jeszcze trochę mamy. Aczkolwiek no nie zaszkodziłoby mieć więcej, więc tak to wyszło. A teraz idziemy się przejść.
No trudno.
Zrobiło się już chłodniej, więc założyliśmy jeszcze ja polar, Tomek też bluzę. No i jak już wrócimy, to będziemy siedzieć w przedsionku, zjemy kolację i tak dalej. I dzisiaj ogólnie chcemy sobie zrobić taki wieczór serialowy, ponieważ mamy tutaj dobry internet, a tak jak Wam mówiliśmy chyba wczoraj, nie pobraliśmy sobie żadnych materiałów, także fajnie, że możemy po prostu tutaj skorzystać. No i wracamy już ze spaceru. Weszliśmy tutaj na tą miejscówkę, na którą ostatecznie nie zdecydowaliśmy się dzisiaj, żeby się na niej rozbić. I tutaj mamy bardzo piękny widok, ładne niebo i chmury. A stąd już widać nasze miejsce, tam jest nasz przedsionek za drzewami. I właśnie chcemy sobie tutaj przejść nad rzeką, zobaczyć, czy jest jakaś ścieżka, żeby pójść sobie tędy, a nie wracać już do tej głównej drogi. Więc idziemy, chodź Czoko. Idziemy na skróty. No i wróciliśmy, już się tutaj urządziliśmy z powrotem w naszym przedsionku. Tomek już tutaj pali nam w kominku. Wkłada nowy kartusz i o, już włożył, więc już chwilkę dokończaliśmy ten wczorajszy.
Już włożyłem.
No ale to było bardzo krótko, bo już mało gazu tam zostało.
Tak, zatem godzina, nie godzina, tylko dwie godziny dwadzieścia tak na połowę ustawiona.
Mhm.
Godzina czterdzieści pięćdziesiąt tak na full.
Tak.
A teraz damy tak na minimum, zobaczymy, czy będzie jakaś różnica, bo dzisiaj cieplejszy dzionek.
Okej. Tak, już nam się zresztą trochę nagrzało na tej końcówce, więc no nie mamy teraz tak zimno.
No dobrze, to skręcam.
Także tak, ale jak widzicie, to nie idzie proporcjonalnie, bo ja myślałam, że jak na połowie dwie godziny, czy tam dwie z kawałkiem, to na full będzie połowa tego czasu, a to tak nie jest.
Mamy równo godzinę dwudziestą trzydzieści, więc łatwo będzie zapamiętać i zobaczymy, ile czasu będzie grzał na minimum.
A taka wada, jak mieliśmy wczoraj na maks rozpalone, to po pewnym czasie zaczęły nas szczypać oczy, więc na tej połowie nie było takich problemów.
Tak.
A my już tutaj w ciepełku szykujemy kolację. Cieszymy się, że udało nam się kupić chleb, więc jest fajnie. Nie wiem, czy będzie widać, ale tam widzimy takie światła z domów. Widok jest bardzo ładny. A tak wygląda nasza kostka z zewnątrz. Fajnie, jak się świeci ta lampka w środku. To jest taki oświetlony ten przedsionek. A ja tylko wyszłam na chwilkę. Już wracam, bo tu jest zimno. A jak w środku?
Idziemy do Tomka. Hejo, co robisz?
Hejo. Skarpety zakładam i trochę myję stopy.
No to ja zaraz zrobię to samo. O, jak tu przyjemnie, cieplutko.
Mam takie podkolanówki, więc...
<laughs> Tak jak wczoraj.
No tak, tak.
Jak są podkolanówki, to znaczy, że jest wieczór i szykujemy się do snu. Nogi się grzeją przy kominku, serial włączony, a Czokuś trochę się boi, bo były jakieś wystrzały chyba fajerwerków i się przestraszył. No ale leży sobie, więc już chyba jest okej w miarę. Akurat piecyk przygasa, a nasz serial się skończył, także zaraz idziemy spać.
Dzisiejszy update temperatury. Mamy osiem stopni. Piesek sobie słodko śpi. Akurat go wybudziłem teraz. O. Ale on tutaj jest skryty pod pierzami. Ja tu gaszę światło i idę naprzód. Sorry, idę do tyłu.
Ja się zdziwiłam, gdzie ty idziesz.
Idę do tyłu. Trzymaj Ula.
A ja już sobie leżę i czekam, bo zazwyczaj jest tak, że najpierw ja wchodzę, Tomek chowa nasze buty i tak dalej i potem na koniec on. Zaraz zgasi samochód i pójdziemy spać. Jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy i my kładziemy się już spać.
Mm, najwyższa pora się położyć i odsapnąć, bo mieliśmy dość aktywny dzień. No przede wszystkim, że zmieniliśmy tą miejscówkę.
Tak, no właśnie chciałam to powiedzieć, że dzień był dosyć aktywny, także idziemy sobie spać. I chciałam jeszcze dać taką wskazówkę dla osób, które noszą okulary. I jakbyście spali w takim samochodzie jak my, to pamiętajcie, żeby zawsze mieć etui na okulary, bo to jest problem, jak się nie ma. I ja właśnie zawsze jak zapomnę, czy sobie po prostu nie wezmę, no to czuję się tak niepewnie, że gdzieś sobie zgniotę te okulary w nocy.
Mm.
A jak mam etui, to zawsze je trzymam tutaj na tej półce na podsufitce i wtedy już się nie martwię tym.
No to co, to żegnamy się.
No to kończymy tego vloga. Pa!
To na razie, hej!